Przepraszam, czy my kręcimy? Czy, przepraszam, czy ktoś tu jest? Halo? Proszę Państwa? Halo? Dzień dobry Państwu. Nie tak dawno w polskiej edycji Milionerów padła główna wygrana. Ze wstydem przyznam, że początkowo zazdrościłem z-, zwycięzcy, ale przeglądając makulaturową prasę, prasę makulaturową do najnowszego odcinka, natknąłem się na kilka ciekawych artykułów, które udowadniają, że pieniądze szczęścia nie dają. A jak dają, to na krótko. Dlatego dzisiejszy odcinek zatytułowałem Milion Frajerzy. Poznajcie Micka Carrolla. W dwa tysiące drugim roku miał dziewiętnaście lat i był śmieciarzem. Jednak w pewnym momencie na loterii wygrał dziewięć przecinek siedem miliona funtów, co w przeliczeniu na polską walutę daje czterdzieści cztery i pół miliona złotych. Suma niebotycznie wysoka. Wystarczyło dobrze ulokować, by nie przejmować się do końca życia. Nasz bohater jednak w ciągu siedmiu lat stał się bankrutem. Gazeta Fakt publikuje spis wydatków Carrolla. Połowę sumy ofiarował krewnym i rodzinie. Krewnym z tej serii, wiecie jakiej, że no nie wiedziałem, że mam tego wąsatego wujka. A wujek na to, o, a nie wiedziałem, że mam takiego bogatego krewnego, dopóki nie zobaczyłem go w telewizji. Czyli pokrewieństwo znikome. No a resztę pieniędzy przeznaczył między innymi na hazard, klub piłkarski, sprzęty A G D, samochody, narkotyki czy imprezy. Ciekawą pozycją jest natomiast czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, które przeznaczył na dwa tysiące prostytutek. Zaraz tu policzę Państwu. dwa tysiące prostytutek, y, przez siedem lat, czyli jest to, y, dwa tysiące pięćset dwadzieścia dni, dobrze myślę, tak, dwa tysiące pięćset dwadzieścia dni, czyli to nam daje sześćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt godzin i to wszystko dzielimy przez dwa tysiące, co nam daje trzydzieści godzin.
Oddzwonię po nagraniach. Tak, moi drodzy, co trzydzieści godzin Mike Carroll uprawiał seks z prostytutką. Widać, że facet sobie <laughs> lubił ulżyć. Nie chciał korzystać z pomocy swojej dłoni, a mówi, mówi się, że to jest przyjaciel mężczyzny, kobiety zresztą też. No, w każdym razie uważam, że czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych na prostytutki przez siedem lat to suma niebotyczna. Jak się okazało, to nie jedyny przypadek, gdy koleś nie wiedział, jak poradzić sobie z tak dużą sumą pieniędzy. Ciekawy artykuł przeczytałem w Angorze, który jest poświęcony właśnie takim szczęśliwcom, którzy również nie wiedzieli, co zrobić z milionami. Na przykład Abraham Shakespeare, który wbrew nazwisku nie był utalentowany pisarsko i wbrew imieniu nie był prezydencko utalentowany. Nieważne. Był analfabetą, nie ukończył nawet podstawówki, ale pewnego razu wygrał, żeby się nie pomylić, trzydzieści jeden milionów dolarów. Po chwili zrobiło się z tego około siedemnastu milionów, ponieważ postanowił wziąć gotówkę w całości, a nie w ratach. I wtedy jest taki case, angielski case, że się dostaje pieniędzy mniej. No i wszystko było ok, żył sobie z tymi pieniędzmi, gdy nagle zniknął. Mówiono, że wyjechał na Karaiby, by uciec przed pazernymi znajomymi. Jednak w pewnym momencie odnaleziono jego ciało w ogródku przyjaciela niejakiej Didi Moore, która, żeby było śmieszniej, była utrzymanką właśnie Abrahama Szekspira przez ostatnie czasy. Kobietę złapano. Twierdzi ona, że jedynie co mogą jej zarzucić, to ukrywanie śmierci Szekspira, ponieważ to nie ona zabiła mężczyznę. Jak było naprawdę, tego niestety nie wiem. Inny szczęściarz, William Post z Pensylwanii, wygrana szesnaście przecinek dwa miliona dolarów. Skończył zadłużony na milion. Ostatnie lata wegetował, korzystając z czterystupięćdziesięciodolarowej emerytury plus kartki na żywność. W artykule tym jest opisane jeszcze kilka innych przypadków. Jeżeli komuś trafił w ręce ten numer, to serdecznie polecam. Na końcu jest taki peryskop prasy zagranicznej. Ciekawe rzeczy tam można znaleźć. Ale abstrahując trochę od tego tematu, w tej samej gazecie znalazłem śmieszny bardzo dowcip, który pozwolę sobie przytoczyć Państwu. Już przytaczam. To było bodajże tutaj. Yy... O, tak jest. Skąd się wzięła na świecie pierwsza kobieta? Adam ją sobie wyżebrał. <laughs> Tym miłym akcentem <laughs> dowcipnym kończymy odcinek. Makulatura małpa w p kropka t v. Jeżeli macie jakieś ciekawe artykuły, to do mnie podsyłajcie, a ja polecam troszeczkę swój blog kostek kropka blog kropka p l. Zaczyna padać deszcz. Nareszcie kończę. Dziękuję. Do widzenia. Pakujemy się.